Cześć wszystkim, witam Was Katarzyna Pura z Tabletowo.pl. Jak widzicie, przed nami leży Samsung Galaxy Note 10.1, czyli urządzenie wyróżniające się na tle pozostałych tabletowych propozycji dostępnych na rynku obsługą rysika S Pen. Jest to stylus, który znajduje się w prawym dolnym rogu urządzenia. Jest specjalna wnęka w obudowie. Każde wyciągnięcie, wysunięcie rysika z obudowy powoduje pokazanie się przy prawej krawędzi ekranu skrótów do aplikacji, które korzystają ze wspomnianego rysika. Ale zanim do tego przejdziemy, kilka słów na temat samego rysika. Bardzo fajnie leży w dłoni, jest dość taki kwadratowaty, <laughs> kanciasty, ale to powoduje, że bardzo fajnie się go trzyma. Akcesorium oferuje jeden fizyczny przycisk i specjalną końcówkę. Ta końcówka jest wymienialna, można swobodnie ją wymienić. Kilka dostępnych jest wraz z tabletem w pudełku. Podstawowe możliwości rysika to przede wszystkim zrobienie screenshota. W tym celu musimy nacisnąć fizyczny przycisk i przytrzymać nieco na ekranie przez chwilę. Tego screena możemy oczywiście dowolnie edytować, możemy po nim pisać, możemy zrobić mniejsze, wybrać sobie screeny, znowu coś napisać, zapisać lub anulować. Oczywiście my nie będziemy tego zapisywać, bo nam się to do niczego nie przyda. Kolejna możliwość to oczywiście znów klikamy na wspomniany przycisk dwa razy na ekran i pokazuje się notatka, którą możemy szybko napisać. Oczywiście tabletowo. Możemy ją zapisać, anulować albo od razu przejść do większej notatki, którą sobie możemy tam dowolnie również edytować. Tu jest fajna sprawa, można to wszystko, co robimy na ekranie, można sobie dowolnie pisać i nagrać i później sobie to odtworzyć, jeżeli będziecie chcieli na przykład komuś pokazać, jak narysowaliście piękny obrazek, ale ja tego wam nie pokażę, bo rysować nie umiem, nie tylko na tablecie, ale również w rzeczywistości. Ale to jest akurat mało istotne. Utwórzmy sobie notatkę. Do wyboru mamy 8 szablonów. Dziennik, przepis podróż, czasopismo, czystą notatkę oraz 3 inne. Każdy szablon umożliwia stworzenie zupełnie innej wiadomości, notatki. My przyjrzyjmy się najprostszej z możliwych, czyli czysta notatka. I tu mamy kilka narzędzi, począwszy od jakiegoś długopisu przez pędzel, inny długopis, ołówek czy flamaster. Możemy dowolnie zmieniać jego grubość. W przypadku flamastra jeszcze możemy zmieniać jego przezroczystość. Ale zacznijmy może, no może faktycznie zacznijmy od flamastra, jeszcze zanim o tym. Możemy zmieniać dowolnie kolor, jakim chcemy pisać czy rysować. Może w naszym przypadku niech to będzie niebieski, bo zapewne wiecie, że niebieski jest jednym z moich ulubionych kolorów.
Szybki przegląd dostępnych narzędzi. Oczywiście grubość tego, jak piszemy po ekranie, zależy również od siły nacisku, z jaką naciskam na ekran. Można zauważyć lekkie opóźnienie pomiędzy reakcją ekranu a tym, kiedy napiszemy jakąś treść na ekranie lub zrobimy jakieś mazy. A najbardziej było to chyba widoczne właśnie w przypadku gumki. Ale to nie jest akurat najistotniejsze w tym przypadku. Najlepsze i najciekawsze funkcje akurat omówię w tym momencie. Ta aplikacja <laughs> jest bardzo ciekawa dla wszystkich, którzy nienawidzą liczyć. Najprostsze jakieś takie zadanka. 4 plus 16. Tekst ręczny jest przez bardzo interesujący system rozpoznawany i konwertowany na specjalny tekst tabletowy. Po chwili możemy sobie wyszukać rozwiązanie tego zadania. 4 plus 16, no to wiadomo, że jest 20. Ameryki nie odkryli. My również wyczyścimy sobie to i może zadajmy tabletowi jakieś trudniejsze zadanie. Jakaś funkcja, dajmy na to, niech będzie coś takiego. Jak widzicie, system świetnie rozpoznaje to, co napisałam. Bierzemy szukaj i po chwili powinno nam się pokazać rozwiązanie tego równania. No i proszę bardzo, nie musieliśmy nawet długo czekać. Jeżeli policzyliście w pamięci, a pewnie tak zrobiliście, bo to zadanie nie było też zbytnio trudne, wiecie już, że f od x równa się 297. Swoją drogą pozdrawiam moją panią od matematyki z liceum. Bardzo lubię matematykę. Panią zresztą też. <laughs> Dobra, idźmy dalej. Ale to nie jest rozpoznawanie pisma to za chwilę. To było dopasowanie formuły. Teraz przejdźmy do dopasowania kształtu. Możemy rysować figury geometryczne, które automatycznie konwertowane są na figury tabletowe. Możemy strzałki rysować, o właśnie linie, prostokąty. To akurat nie wyszedł prostokąt. Ale jak widzicie, świetnie wszystko doskonale działa. Jestem pod wielkim wrażeniem. Naprawdę fajny, fajny bajer. No i oczywiście zostało jeszcze rozpoznawanie pisma ręcznego. Czekamy chwilę, aż się załaduje. To akurat nam już nie jest potrzebne, możemy sobie to zmazać, żeby nie zajmowało zbyt wiele miejsca niepotrzebnie. No i teraz to ta najistotniejsza właśnie rozpoznawanie pisma. Najistotniejsza funkcja w przypadku tego tabletu.
Widzieliście opóźnienie, z jakim system rozpoznawał to, co napisałam, ale już po chwili przekonwertował moje pismo ręczne na tabletowe. Naprawdę świetny bajer. Przy dłuższym korzystaniu można się przyzwyczaić do tego, w jaki sposób należy pisać, by system od razu rozpoznawał. Jeżeli pojawi się jakiś błąd, mamy tutaj specjalne przyciski, którymi możemy manewrować, dopisywać jakieś literki. Chwilę zajmuje rozpoznawanie tekstu, ale i tak działa wyśmienicie. Możemy manewrować dowolnie. Góra, dół, prawo, lewo. Napiszmy o jedyne słowo, <laughs> którego używałam dość często, a nie chciało się nauczyć. To było właśnie tabletowo. Tablet STEM jakieś wyszło. Napiszmy, spróbujmy jeszcze raz. Tu wstawmy może Enter. Nie tu. Aha, tak. Nie mogę się do tego jeszcze przyzwyczaić. Idźmy na koniec, Enter. I w tym momencie napiszmy tabletowo. Ciekawe, co się pojawi. No, w tym momencie pojawiło się tabletowo. Ciekawe, bo dotychczas nie udało mi się nigdy napisać tak, by system prawidłowo rozpoznał to, co napisałam. Zazwyczaj było tableatowo albo coś takiego. Pytaliście, jak sobie system radzi z tym, jak ręka jest położona na tablecie. Napiszmy tablet. <laughs> Akurat w tym coś się nie udało. Możemy oczywiście dowolnie powiększać, pomniejszać. Za każdym razem coś jest nie tak. Tu widzicie lagi. Więc jeżeli chcecie ręcznie pisać, to lepiej robić to jakby w powietrzu. Nie wiem, czy pozostali użytkownicy tego tabletu też to zauważyli, ale za każdym razem, jak przykładałam rękę do ekranu urządzenia, z racji tego, że ma multitouch, coś się działo niepożądanego. W każdym razie, tak czy siak jest to świetne rozwiązanie, świetna aplikacja. Należy trochę się przyzwyczaić do tego, jak to działa, co nie zmienia faktu, że działa wyśmienicie. Można oczywiście również dodać obrazy. Dajmy na to, że dodamy sobie <laughs> jakiś tablet, o którym ostatnio pisałam. Możemy zmieniać jego wielkość, przesuwać w odpowiednie miejsce. Możemy przenieść na wierzch, na spód, przesunąć na dół i tak dalej, i tak dalej. Uznajmy, że on tu ma być, ale żeby tego było mało, możemy sobie otworzyć drugie okno. W oknie otworzymy sobie tabletowo. Zróbmy screenshota.
W tym okienku możemy sobie zaznaczyć, co chcemy, żeby wstawić do naszej notatki. Możemy wybrać zarówno prostokątem, jak i pętelką. Powiedzmy, że chcemy właśnie tak. Przycinamy obraz. Metodą przyciągnij i upuść sprowadzamy treść do naszej notatki. To tu zostaje, to anulujemy. Zamykamy okno i mamy dostępną notatkę. Możemy sobie przenieść na spód i tak oto powstaje nam kolejna notatka. No i to chyba było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie działania rysika, to oczywiście jestem do dyspozycji. Jeżeli nie macie, <laughs> a chcecie zapytać o coś innego, również możecie to zrobić. Pozdrawiam, Katarzyna Pura, tabletowo.pl.